Już mamy idealny prezent na urodziny Kiry.
Uuu, piękny prezencik. A dla kogo?
Dla Kiry! A była bohaterką mojej pierwszej misji?
No, pomogłyśmy jej kiedyś i zaprosiła nas na urodziny, by podziękować.
Chodźcie razem z nami. Kira uwielbia iskierki i ma świetny temat imprezy.
O, niech zgadnę. Fiesta Latino? Disco kręgle? Uuu, rodeo na wrotkach?
Bitwa na śnieżki!
Super. Już wiem, że będzie kakao, śnieżne anioły i...
Na pewno, ale musimy już tam iść.
A!
Ciekawe, gdzie jest Kira.
Ta śniegowa bitwa będzie epicka.
Ale w kogo mamy rzucać? Nikogo tu nie ma.
Muszą być wewnątrz fortu.
O!
Chyba nie możemy wejść. Hej, Kira! Tu Skyler i Iskierki. Jest tam kto?
Patrz w górę! Skyler! Tak się cieszę!
Zejdziesz i nas wpuścisz? Twoje dekoracyjne bałwany blokują wejście!
Wiem. Użyłam błyskoczaru, żeby śnieg był super lśniąco mieniący na imprezę, lecz zamiast tego ożywiłam bałwany.
Nie wiedziałam, że błyskoczar tak działa.
Może im to powiedz, bo nie chcą mnie wypuścić z wieży i nikogo nie wpuszczają do środka. Odstraszyły już przyjaciół i zepsuły całe przyjęcie.
Bez obaw, Kira! Jestem Bella, a to Violet. Już działamy. No dobra, przerośnięte sopelki. To nasza przyjaciółka. Żądamy, byście ją wpuściły.
Dobra. Więc żądamy, byście nas wpuściły? Wow.
I co teraz?
Przyjechałyśmy na śnieżną bitwę, więc zaraz będą ją miały.
Widziałyście ten błyskoczar? Jeśli go usuniemy, będzie po nich.
A wtedy uwolnimy Kirę.
You think you know us well, like we're all sunshine and rainbows. There's so much more to tell. No, we won't fall when the wind blows. We're cool like diamonds and ice, and you're all frost but no bite. So we won't give up this fight. Bring on the snow, 'cause we're on a roll. Bring on the snow, yeah, we're on a roll. What we got, you can't stop us. Ready or not, you're no problem. Lead with our hearts, you'll see in these bright eyes. We got the power, 'cause friendship's on our side. What we got, one step closer. Ready or not, your turn's over. Lead with our hearts, you'll see in these bright eyes. We got the power, 'cause friendship's on our side. Bring on the snow, 'cause we're on a roll. Bring on the snow, yeah, we're on a roll.
Dalej.
Skyler! Sunny! Ratunku!
O nie!
Śnieżki nie działają. Jakiś inny plan?
Może nie chodzi o rozmiar kul, ale to, co w środku.
Poddajemy się. Wasza wygrana.
A skoro wygrałyście śnieżną bitwę, my pomożemy wam zbudować mur. Proszę bardzo.
Wasze kule są doskonałe! Ciekawe, jak je robicie.
To znaczy, że skoro całe jesteście ze śniegu, możecie nas tak wiele nauczyć.
Wow, jest taka gładziusieńka.
Z drugiej strony nie wiem, czy warto wam pomóc.
No właśnie, Bello. Przecież zepsułyście urodziny naszej przyjaciółki i uwięziłyście ją w wieży. Kto tak robi?
Na szczęście Kira może zawsze liczyć na iskierki.
Jestem wolna! Jak mogłyście mi to zrobić? Miałyście upiększyć moje urodziny, nie zepsuć!
Kira, jesteś cała!
Dzięki za pomoc. Nie wiem, co się stało. Chciałam, by urodziny były bajeczne, jak wszystko, co robią iskierki.
Och, zabawa z błyskoczarem była niebezpieczna.
Już tego nie zrobię. Wiem, że liczy się to, z kim obchodzimy urodziny, a nie to, jakie są wystawne.
Ale teraz masz gości i dużo czasu na zabawę. <laughs>
Więc walczymy, czy nie?
<laughs>